Zresztą w ostatnim czasie bardzo zabawnie mieliśmy do czynienia ze swego rodzaju dylematem więźnia, gdy agencje ratingowe musiały obniżać ratingi, ale bały się, która pierwsza z nich to zrobi. Nie do końca opłacało się im szybko obniżać ratingi, w zależności od tego, jak druga zareaguje. Co do jeszcze wyceny ryzyka, nie wiem, czy Państwo słyszeliście, na pewno ktoś słyszał, a może tak zapytam, jaka była, proszę zgadywać, jaka była najwyższa stopa zwrotu, jaki fundusz przyniósł, znaczy jeden fundusz przyniósł pewną stopę zwrotu w 2007 roku, czyli już kiedy się pojawił ten kryzys na rynku nieruchomości po sierpniu. No i proszę zgadywać, ile procent w ciągu roku, w skali roku.
Polski czy amerykański?
Nie, nie polski, nie polski. W Polsce niestety mamy bardzo słaby, bardzo słaby rynek funduszy inwestycyjnych. W zasadzie wszystkie tak samo inwestują prawie.
300%.
Brytyjski więcej. 1000% w ciągu roku. Lahde Capital się nazywał fundusz. Po kryzysie, po tym kiedy się pojawił kryzys na rynku, bo ten fundusz obstawiał na kryzys na rynku nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. W momencie, kiedy się ten kryzys pojawił, no to właściciel, znaczy prowadzący fundusz po prostu wypłacił wszystkim te wielkie bonusy, sobie wypłacił bonus, powiedział, że już ma dość i idzie na emeryturę i teraz już się nie chce tym zajmować. Powiedział, że wszystkie banki amerykańskie są tak naprawdę bankrutami i on nie chce mieć więcej z tym wszystkim do czynienia. Aha, jeszcze powiedział, że kongres amerykański jest skorumpowany przez firmy farmaceutyczne, bo zamiast zalegalizować marihuanę dla ludzi chorych na depresję, to chce, żeby firmy farmaceutyczne zarabiały na Prozaku i innych dużo bardziej płatnych lekach niż środkach odurzających. Także bardzo ciekawy list, bardzo zabawny list. Niestety tylko we fragmentach opublikowany, zdaje się, przez Gazetę Wyborczą, a szkoda, bo te ciekawsze fragmenty właśnie niestety się nie pojawiły. Także zasadniczo w większości funduszy, poza takimi perełkami właśnie, obowiązuje taka wycena ryzyka sprzed paru lat. To znaczy patrzy się na przykład na dane z kilku lat i to się ekstrapoluje jakoś tam w przyszłość i zakłada się, że wystąpi pewna powtarzalność. I dlatego nie są przewidywalne takie kryzysowe sytuacje, które jednak muszą się w pewnym momencie pojawić. Więc to jest jeden z tych kryzysów. Jeden z krytyków z tych oficjalnych modeli wyceny ryzyka, Nassim Taleb, którego książka się ukazała po polsku Ślepy Traf, o ile pamiętam. Teraz niedawno wydał książkę Czarny Łabędź, ale jeszcze chyba nie wiem, czy jest tłumaczona, chyba nie ma jeszcze po polsku. Właśnie żartuję sobie, że te modele po prostu tworzą sobie jakieś rozkłady prawdopodobieństwa, które nie muszą być wiążące ani znaczące. Jeśli zgodnie z tymi modelami, jeśli jakiś przedsiębiorca przez 8 lat przyniósł 8 przez kilka lat przyniósł 8 milionów dolarów zysku, a potem w 8 minut stracił 80 miliardów dolarów, to ogólnie rzecz biorąc byłby dobrym inwestorem. Tak mniej więcej te modele wyglądają. Tak? Także te modele po prostu są ekstrapolowane z dobrych czasów i tak naprawdę traktują pewne incydenty jako takie, które w zasadzie nie mogą wystąpić. Na tej zasadzie też upadł ten fundusz Mertona, o którym mówiłem w 1998 roku, gdy ekstrapolował pewne wielkości, próbował arbitrażować na bardzo małych sumach, grał na bardzo wysokiej dźwigni, a kiedy się okazało, że nagle może się pojawić kryzys, że gdy okaże się, że rządy nie będą w stanie spłacić swoich zobowiązań, no to wtedy bankructwo jest gwałtowne. Jeszcze może dwa słowa o tym, co się w tej chwili dzieje w Stanach Zjednoczonych, jeśli chodzi o pomoc dla instytucji finansowych. To znaczy, z jednej strony mamy plan Paulsona, czyli ten plan TARP, plan wykupywania toksycznych aktywów, który potem się zmienił w wykupywanie, zdaje się, akcji banków. To nie do końca jest jasne, ten plan jest w ogóle cały niejasny, nie wiadomo czemu 700 miliardów, a nie na przykład 900 albo 500, to jest w ogóle nieustalone. Ktoś w przypływie szczerości powiedział, że chcieliśmy, żeby była jakaś suma i taka suma nam się wydała dosyć ładna. Była, prawda, cała debata o tym, to znaczy obywatele protestowali, 700 miliardów, oczywiście 700 miliardów dolarów wydanych z kieszeni podatnika, jak tak można, to jest w ogóle niedopuszczalne. Tymczasem, o czym się nie mówi, z drugiej strony Ben Bernanke, czyli prezes Banku Centralnego Amerykańskiego, uruchomił swoje programy na wysokość nie 700 miliardów dolarów, nawet nie biliona dolarów, nawet nie 2 bilionów, nawet nie 3, nie 4, tylko 7 ponad. Czyli 10 razy więcej niż Paulson, w zasadzie bez żadnej dyskusji, bez zatwierdzenia przez kogokolwiek, bez żadnej przejrzystości, bo Bernanke nie podaje do informacji publicznej, chociaż jest do tego zobowiązany, kto dostaje pomoc, które banki konkretnie dostają pomoc. W planie Paulsona kwestia przejrzystości była dosyć istotna. My wiemy, kto konkretnie dostaje pieniądze od Paulsona. Pojawiają się statystyki, że dostaje Bank of America, czy to Citigroup dostaje, czy właśnie JP Morgan. Natomiast Bernanke stwierdził, że sobie wyda 7,7 biliona i nie będzie, czy może trochę mniej niż 7,7, zależy jak liczyć, ale spokojnie 7 bilionów dolarów i nie informuje społeczeństwa o tym, które banki konkretnie dostaną pomoc. Bloomberg, bardzo dobre medium zajmujące się biznesem, chyba jedno z najlepszych na świecie, już podał do sądu amerykański bank centralny o to, że jest zobowiązany ustawą o dostępie do informacji publicznej do tego, żeby powiedzieć, kto te pieniądze dostaje. Jak to się skończy, sam jestem ciekaw. Ciężko mi w to uwierzyć. W każdym razie te wszystkie programy pomocowe muszą być jakoś sfinansowane oczywiście. I mogą być sfinansowane, rząd może finansować swoje programy na trzy sposoby. W zasadzie w końcowym, długoterminowym efekcie na dwa, ale tak, podatki, podatków nie podniosą, bo to by po prostu zabiło gospodarkę. Druk pieniądza, inflacja, póki co jeszcze nie występuje, chociaż w końcu pewnie się pojawi za jakiś czas.
No ale to w ogóle by sprawiło, że dolar spadłby do bardzo, bardzo, bardzo niskiego poziomu. Na razie jest to finansowane długiem, czyli na trzeci sposób. Rząd amerykański emituje cały czas obligacje i będzie musiał emitować obligacje na pokrycie tych zobowiązań. I tu pojawia się kwestia, czy nie będziemy mieli na końcu tego łańcucha do czynienia z kryzysem finansów publicznych, bo jeżeli mamy ten cały kociokwik taki socjalizmu finansowego, gdzie w zasadzie nikt za nic nie odpowiada, bo wszystkim zajmuje się rząd, oczywiście rząd, przyjmując na siebie te wszystkie zobowiązania, nie będzie w stanie ich spłacić, no chyba że wejdziemy w pełny socjalizm, co jest też niewykluczone, co też jest możliwe jak najbardziej. Natomiast problemy z kryzysem finansów publicznych, to, że mogą się pojawić, dobrze pokazuje ubezpieczenie na obligacje amerykańskie. Zazwyczaj to ubezpieczenie na obligacje amerykańskie osiągało śmieszne wielkości, na przykład 0,05%, bardzo niskie. Na to, że taki CDS, o którym przed chwilą mówiłem, czyli jeśli rząd amerykański nie spłaci swojego zobowiązania, no to ubezpieczyciel zobowiązuje się wypłacić pełną sumę, czy tam różnicę wynikającą z wartości rynkowej, wszystko jedno. I suma takiego kontraktu, wysokość takiego kontraktu to było 0,05% na przykład, albo 0,04%. To jest bardzo mała suma, bardzo mała szansa. Rynek postrzegał to jako bardzo małą szansę, że rząd amerykański nie spłaci swojego zobowiązania. W tej chwili to już urosło do astronomicznie wręcz, co prawda nie do wysokiej sumy, ale astronomicznie w porównaniu do tego, co się dzieje przez ostatnie miesiące, do 0,68%, więc jest to dosyć wyraźny wzrost, prawda? Mimo że dalej jest to niewielka suma, to jest to wyraźny wzrost i jest to suma, która jest na przykład większa już w tej chwili niż zadłużenie rządu niemieckiego. Tak? Zazwyczaj to obligacje amerykańskie były tymi najbezpieczniejszymi, które zawsze będą spłacane, a tu okazuje się, że niebezpieczeństwo jednak też dotyczy możliwości pojawienia się kryzysu finansów publicznych. To znaczy kryzys finansów publicznych w ogóle musi się pojawić. Ja nie widzę innej możliwości, on musi się pojawić, tylko ja nie wiem, czy on się pojawi jeszcze teraz w ciągu najbliższych 2-3 lat, czy dopiero za 20-30 lat. Zresztą 30 lat to aż takim optymistą chyba nie jestem. Ale uwzględniając zobowiązania rządu amerykańskiego nie tylko związane z tymi programami pomocowymi, ale uwzględniając zobowiązania emerytalne i z programami medycznymi, no to tego długu jest 60 bilionów. No to jeśli amerykańskie PKB to jest 14, no to nie mamy o czym mówić, prawda? To nie ma możliwości, żeby te zobowiązania zostały spłacone. Także wracając do samego początku, do kryzysu systemu. To jest jak najbardziej kryzys systemu. Ja obstawiałem jeszcze, miałem takie przeczucie, poczucie, że to jest bardzo głęboki kryzys, ale za kilkanaście miesięcy sytuacja zacznie się normować. Nie jakoś poprawiać, ale normować. Że po prostu będziemy mieli sytuację Japonii z lat 90. Pełzające bankructwa, mała aktywność gospodarcza, kiepska giełda. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ostatnio giełda japońska zdaje się osiągnęła poziom z 82 roku. Tak? Teraz to sobie proszę porównać do naganiaczy giełdowych, którzy mówią, że giełda średnio rocznie przynosi 6% w długim okresie. Jak ktoś by zainwestował w 82 roku na przykład na giełdzie japońskiej, potem by w 2008 roku zobaczył, że wyszedł na zero, prawda? To gdzie te 6% rocznie średnio? A jakby zainwestował w 85 roku, 20, 23 lata temu to myślę, że też by się dosyć zawiódł na tej rzekomej statystyce. Także jest to jak najbardziej kryzys systemu. Czy jest to koniec systemu już teraz? Nie wiem, prawdę mówiąc, raczej właśnie się skłaniałem ku temu, że cały system jeszcze teraz nie padnie, ale patrząc na to, na zacięcie, z jakim są przeprowadzane te akcje pomocowe, zaczynam się zastanawiać, czy faktycznie nie jest to ten moment, kiedy zbankrutuje ostatecznie to takie państwo neokonserwatyzmu i socjaldemokracji.